Marketing w branży gier odgrywa coraz większą rolę, a Rockstar Games doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Od kreatywnych reklam w telewizji, przez niestandardowe promocje z udziałem samych fanów, aż po wykorzystanie kontrowersji jako narzędzie marketingowe. Firma nie boi się ryzykować, by przyciągnąć uwagę do swoich gier. W szczególności seria G T A była pionierem wielu z tych podejść. W tym materiale przyjrzymy się, jak Rockstar, wykorzystując innowacyjne metody, skutecznie promował kolejne części Grand Theft Auto. Dowiecie się, co się stało z sukcesem ich kampanii, jak potrafili zmienić każdy kontrowersyjny element w ich atut.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Pierwsza odsłona G T A wyróżnia się na tle innych gier z lat dziewięćdziesiątych swoją brutalnością, co stało się jednym z głównych tematów promujących grę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Rockstar opublikował spot telewizyjny, który miał na celu przyciągnięcie uwagi do tej kontrowersyjnej produkcji. Trzeba przyznać, że jakość materiału była zgodna z tamtymi czasami, a ich technologia była w fazie rozwoju. Zespół odpowiedzialny za dystrybucję gry poczuł się jednak niepewnie, zastanawiając się, jak poprawić kampanię reklamową. Wszyscy byli świadomi, jak brutalny jest ten tytuł i jak duże mogą być kontrowersje z tym związane. W końcu postanowili zatrudnić jednego z najlepszych specjalistów od reklam w Wielkiej Brytanii, Maxa Clifforda. Jak opisano w książce Jack, opowiadającej o historii serii, Clifford doradził Rockstarowi, by nie unikać brutalności, lecz wykorzystać ją w promocji gry. I to był tak naprawdę strzał w dziesiątkę. Po premierze G T A gra stała się tak głośnym tematem, że zaczęto o niej mówić nawet w samym brytyjskim parlamencie, co samo w sobie stanowiło świetną reklamę. Choć kontrowersji nie brakowało, G T A stało się ogromnym sukcesem sprzedażowym w Wielkiej Brytanii, osiągając wyniki ponad miliona sprzedaży egzemplarzy w pierwszym roku. Dzięki tej strategii Max Clifford na stale zapisał się w historii serii jako kluczowa postać. W przypadku G T A dwa nie udało się znaleźć zbyt wiele szczegółów dotyczącej kampanii promującej tę grę, poza kilkoma dobrze znanymi materiałami wideo i jednym ze spotów telewizyjnych z tamtego okresu. Reklama telewizyjna była oczywiście w standardzie lat dziewięćdziesiątych, co no można dzisiaj określić w dosyć żartobliwy sposób osiem K Full H D. Z pewnością nieporównywalne do współczesnych produkcji.
Natomiast promocja G T A trzy była już znacznie bardziej profesjonalna. Początkowo na stronie I G N pojawił się zwiastun prezentujący wersję alfa gry. Kilka miesięcy później, w dwa tysiące pierwszym roku, gra została zaprezentowana na targach E trzy, gdzie zaprezentowano pełny jej zwiastun. Oprócz tego pojawiły się także reklamy telewizyjne, a gra wywołała ogromne kontrowersje, szczególnie ze względu na brutalność zawartości, co jak się okazało idealnie wpisywało się w strategię Rockstar, bazując na kontrowersjach. Zdecydowali się wykorzystać krytykę w promocji, co okazało się strzałem w dziesiątkę, biorąc pod uwagę sukces sprzedażowy gry. W przypadku G T A Vice City sytuacja wyglądała nieco inaczej. Rockstar dysponował znacznie większym budżetem na marketing, a po doświadczeniach z promocją G T A trzy firma mogła przeznaczyć więcej środków na reklamy i inne działania promujące. Oprócz standardowych kampanii reklamowych, Rockstar wydał także oficjalną ścieżkę dźwiękową, która stała się bardzo popularna. Dodatkowo powstał infomercial, który w humorystyczny sposób sugerował, że G T A Vice City może zmienić nasze życie.
Your mind. Grand Theft Auto Vice City, rated M for mature. Oi!
Jeśli chodzi o najlepszą część serii G T A, czyli oczywiście G T A San Andreas, Rockstar zastosował podobną strategię marketingową, a pierwsze informacje na temat gry zostały ujawnione za pomocą zrzutów ekranu, które firma opublikowała na targach E trzy w dwa tysiące czwartym roku. Wkrótce potem pojawiły się standardowe zwiastuny oraz reklamy telewizyjne. Jeden z najbardziej charakterystycznych momentów reklamowych była reklama z piosenką Welcome to the Jungle. Z pewnością wielu z was ją pamięta. Po wydaniu G T A cztery Rockstar, mając już wierną społeczność graczy zbudowaną dzięki poprzednią częściom serii, postawił na bardziej zaawansowane i oryginalne podejście do marketingu. Kampania promująca tę grę była jednym z największych kroków naprzód w historii serii. Została zaprezentowana na targach E trzy w dwa tysiące szóstym roku w nietypowy sposób. Peter Moore, czyli reprezentant Microsoftu, zaskoczył wszystkich, pokazując tatuaż inspirowany grą, co rozpoczęło szeroko zakrojoną kampanię reklamową.
Is my new addition.
Rockstar postawił na stworzenie wrażenia, że świat w grze jest czymś rzeczywistym. Reklamy pojawiły się na billboardach i plakatach w najbardziej rozpoznawalnych miastach U S A, w tym również w środkach transportu publicznego. W Belgii dosyć nietypowo pojawiły się plakaty poszukiwawcze, na których umieszczono zdjęcia bohaterów gry, takich jak Niko Bellic czy Jacob. Dodatkowo były tam również informacje o tych postaciach i adresy e-mail do policji. Otrzymane wiadomości, które były odpowiedziami na te plakaty, tylko pogłębiały poczucie realizmu całej akcji.
Choć Rockstar początkowo zaprzeczał swojemu zaangażowaniu w tę kampanię, z czasem okazało się, że była to część ich planu promocyjnego. Firma wysłała również plakaty, koszulki, kubki i inne gadżety zarówno do fanów, jak i dziennikarzy na całym świecie. Kampania nie kończyła się tylko na tradycyjnych reklamach, a Rockstar stworzył również interaktywną stronę internetową, na której gracze mogli dzwonić, zgłaszając wymyślone historie o problemach miasta, takie jak wojny gangów. A co najlepsze, wybrane rozmowy później pojawiły się w radiostacjach w grze, co jeszcze bardziej wzbogaciło świat G T A cztery. Dodatkowo Rockstar zaprezentował edycję kolekcjonerską gry, której zawartość była trzymana w tajemnicy, co miało zachęcić graczy do odkrywania szczegółów w kolejnych materiałach promujących grę. Jeśli chodzi o G T A pięć, Rockstar przyjął zupełnie nowatorskie podejście do promocji. Zamiast tradycyjnego pojawienia się na konferencjach czy targach, firma postanowiła opublikować jedno zdjęcie na swojej stronie internetowej. To wystarczyło, by wywołać ogromne poruszenie w sieci. A kolejny tydzień milczenia, w którym nie udzielono żadnych nowych informacji, tylko jeszcze bardziej podkręciło ekscytację wśród fanów. Następnie pojawił się pierwszy zwiastun gry, a w kolejnych miesiącach Rockstar sukcesywnie ujawniał kolejne zrzuty ekranu, utrzymując wysokie zainteresowanie. Podobnie jak w przypadku poprzednich gier, w miastach Stanów Zjednoczonych pojawiły się liczne reklamy, plakaty, billboardy i inne formy promocji, które skutecznie przyciągały uwagę graczy. Marketing tej części serii był jeszcze bardziej rozbudowany. Rockstar zorganizował kilka akcji, w ramach których rozdawano gadżety związane z grą, takie jak wizjery fotograficzne z motywami G T A pięć. Kolejnym zaskoczeniem była wykonana z dbałością o szczegóły replika samochodu sportowego Banshee, który pojawił się w grze. Firma uruchomiła także aplikację mobilną umożliwiającą graczom modyfikowanie różnych elementów w grze. Ponadto zorganizowano kampanię opartą na fikcyjnym programie Epsilon, satyrycznym odwzorowaniu sekt, które pojawiały się wcześniej w serii. Na Twitterze tego programu pojawiły się absurdalne i bezsensowne wpisy, które doskonale odwzorowały charakter prawdziwych sekt. Jednym z najbardziej niezwykłych działań była możliwość rejestracji jako nowy członek programu Epsilon. A co ciekawe, wybrano później pięć osób, które pojawiły się w grze jako postacie związane z tym programem. Wszystkie te działania doprowadziły do spektakularnego sukcesu. G T A pięć zarobiło ponad miliard dolarów już w pierwszym weekendzie po premierze, a z czasem stało się najbardziej dochodowym produktem rozrywkowym w historii, ustawiając nowe standardy w branży gier i popkulturze.